Mhm. Hey!
Wow, ile prezentów świątecznych!
Mhm, mhm.
Co planujesz, Tom?
Hey, hey. Wey!
Chcesz być świętym Mikołajem w tym roku?
Mhm, mhm.
Wow, twój wynalazek wygląda świetnie! Dobra robota, Tom. Uwaga, uwaga! Nadlatują prezenty! Piłka plażowa! Chcecie zagrać? Jakie piękne koło dla ciebie, Massimo! Tom, jesteś wspaniałym świętym Mikołajem.
Ha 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 ha!
<gasps> Co się stało? Ała! Jak do tego doszło? Te śmigło zamienia prezenty. Twój wynalazek wymknął się spod kontroli. Musisz coś zrobić, Tom.
Hey-oh!
Ale mamy teraz bałagan.
Oh! Mm. Mm. Oh! Hey! Oh! Oh. Mm. Oh.
To jest trudniejsze niż się spodziewaliśmy.
Ha ha!
Pistolet na siatki?
Eh.
To świetny pomysł, Tom!
Uh-huh. Mm. Uh. Uh. Uh-huh. Mm. Huh? Mm.
Szybko, Tom! Most się otwiera!
Hey, hey, hey. Mm.
Haha, niezły skok!
Mm-hmm. Wow.
Tom, uratowałeś całe święta!
Hey, hey.
Nareszcie wszyscy mają swoje prezenty!
Uh-huh.
I oczywiście prezent dla ciebie, Tom. Wesołych świąt! Hej, Tom! Jaka piękna dynia! Będzie idealna na Halloween! Co się stało, maleńki? Ben i inne dzieciaczki potrzebują pomocy w dekoracjach? Pomożemy im, Tom? Wow! Automatyczny młot! Teraz zamontujemy wszystkie dekoracje. Jedźmy! Okej, bierzemy się do roboty. Hurra! Zadziałało fantastycznie! Co teraz udekorujemy? Świetna robota, przyjaciele!
Co to było? Uciekajcie! Dane, czy to ty? To nie jest prawdziwy duch. To był Dane i zrobił nam żart.
Hey! Yay!
Haha, wszyscy się nabrali, Dane. Ale zaraz, wszystkie dekoracje spadły na ziemię. Już dobrze, Dane. Głowa do góry. Tom zaraz to naprawi, prawda?
Hey. Uh-huh.
Wow, super pistolet na klej! Teraz przymocujemy te dekoracje już na zawsze. Świetna robota, drużyno! Te dekoracje są solidnie zamontowane. Nasza farma jest gotowa na Halloween. Zaraz, zaraz, ale jak zdejmiemy te dekoracje, kiedy Halloween się skończy? Hmm, coś wymyślimy w następnym odcinku.
Oh.
Wow, Tom, czy ty latasz?
Kogodora nibieta.
A, <laughs> haha, fajny trik.
Mapakastara. Huh?
Hej, malutki, co tam się dzieje?
Mm.
Rozumiem, ty też chcesz być superbohaterem. Chcesz być Thorem? Da się to załatwić, Tom?
Hmm. Hmm. Hey, hey.
Wow, masz nawet jego młot!
Hey.
Szybko, Tom, jedź za nim. On chce wypróbować swój nowy kostium. Hej, mały Spidermanie, teraz mamy dwóch bohaterów.
Oh.
Zobacz, Jerry utknął pod tym wielkim głazem. Jak go uratujemy?
Mabala.
Mały Thor mógłby użyć swojego młota?
Ha ha. Oh. Oh. Huh? Yay!
Wow, jestem pod wrażeniem.
Mm.
Nie ma za co, Jerry.
Ho ho.
Jesteś niesamowicie silny.
Ah.
Coś nie tak, Tom?
Mabadada.
Martwisz się, ile mocy ma młot Thora?
Salamanada. Oh.
Lepiej jedź za nim, w razie czego.
Mhm. Tamanara. Oh. Wow.
Hej, Kari, wszystko w porządku? A, zepsuła ci się maszyna do robienia lodów. Jest problem z brakiem prądu?
Ah.
Okej, Tom, zbadajmy tę sprawę.
Sa pada.
Zobaczcie, kryształ jest rozładowany.
Huh? Mabuto soto no mabala.
Wiesz, co z tym zrobić, mały Thorze? Chcesz załadować kryształ używając swoich mocy? Wow, wow, chwila, moment! Uważaj! O nie, ten incydent urwał kabel. Teraz całe miasto nie będzie miało prądu. Straciłeś kontrolę nad swoim młotem? Już dobrze, Tom zaraz coś wymyśli.
Mabatsa.
Co to takiego?
Aha.
Pistolet na klej? Żeby zakleić kabel?
Uh. He he.
Udało się, naprawiłeś go.
Mabasa. Sto.
Teraz musimy go tylko załadować.
He he. Kasana mata. Ah.
Mały Tor może użyć swoich mocy? Spokojna głowa, Tom ci pomoże.
Malasana. Mhm.
Udało się, kryształ załadowany. Widzisz, jeżeli potrafisz kontrolować moc, możesz czynić dobre rzeczy. Świetna robota, przyjaciele.
Whoa! Way! Yay! Ooh. <laughs> Ha ha. <laughs> Huh?
Co się stało, Matyldo?
Mhm.
Billy Buldożer przez przypadek wyrzucił torbę pełną słodyczy, która miała być na Halloween. Te słodycze miały być dla dzieciaczków.
Mhm.
Musimy natychmiast znaleźć tą torbę.
Mm. He he.
Mechaniczne śmigło?
Aha.
Doskonale! Jeżeli ta torba wylądowała gdzieś wysoko, będziemy mogli ją zabrać.
He he he. Mhm. He he.
Ho ho ho.
Okej, rozpoczynamy nasze poszukiwania.
Uh-huh. Hmm. Ah.
Hmm.
Mm. Hey hey hey.
Oh.
Ha ha.
Tam jest nasza torba ze słodyczami. Zdejmijmy ją stamtąd.
Uh-huh. Hey.
Huh?
Mm.
Hmm.
Mm-hmm.
Hmm.
Ho ho ho. Ha ha. Mm.
Ha. Hmm.
Okej, trochę w lewo, teraz trochę w prawo. Teraz złap ją.
Hey.
Mamy ją, już nadlatuje.
Mm-hmm.
O nie, coś się stało z naszym śmigłem.
Huh.
Żeby tylko się nie rozbiło, bo wtedy wypadną wszystkie słodycze.
Mm-mm. Oh. Oh. Oh.
W porządku, Tom, przecież chciałeś dobrze. To był po prostu wypadek.
Oh.
Nie możemy zawieść naszych dzieciaczków.
Huh.
Pozbierajmy te słodycze.
Ha ha. Ha ha.
Promień telekinetyczny?
Mm-hmm. Yay!
Wow!
Ho ho ho.
Zobaczmy, jak on działa.
Mm.
Ha ha!
Ho ho ho.
Napełnijmy ten woreczek.
Mm. Yay!
Wspaniale, Tom, udało ci się!
Mm-hmm. Yay! Woo! Ho ho!
Wesołego Halloween, dzieciaczki! Proszę bardzo, to dla was! Dziękujemy, Tom. Jesteś najlepszym wynalazcą w całym mieście! Hej, witajcie, przyjaciele! Wesołego Dnia Dziękczynienia!
Chcesz się przebrać, Ben?
Oh. Mhm. Hmm. Mm. Mhm.
Fajny kapelusz. A umiesz tańczyć? Ben jest kowbojem. A teraz jest bykiem. Nadjeżdż... <clears throat> Nadjeżdża byczek Ben. Tylko za bardzo się nie wczuwaj, Ben. Hej, zostaw trochę dla przyjaciół. Ben, podziel się jedzeniem. Uważaj, Marley. Ben, przestań już udawać. Och, chowajcie się wszyscy.
Mm. Ah. Ah.
Dobry pomysł z tym laserem powiększającym. A może zbudujemy fortecę ze stogów siana? Marley, zwab Bena do naszej fortecy. Świetna robota, przyjaciele. Ben, robisz sobie krzywdę i swoim przyjaciołom też. Biedny Ben. Przyjaciele, Benowi jest przykro za swoje zachowanie. Przyjaciele są ważniejsi od jakiegoś jedzenia. Wesołego Dnia Dziękczynienia!